Jeszcze diabeł! Jeszcze diabeł!
Uuu, szybko poszło, <laughs> biedny Ewron.
Miskliknąłem. Czy Zaha tego nie widział? Światło było włączone.
Ojoj.
Eee, to tak, bardzo zgasło światło, więc niewiele było widać.
Światło było wyłączone. Światło było wyłączone. Nie widział chyba.
W sumie pojawił mi się po prostu notka, że ciało jest do zgłoszenia i to było przy O dwa.
Nie widział tego chyba. Nie widział, nie widział, nie widział, nie widział, nie widział, nie widział.
Nie wiem, czy bezpośrednio przy O dwa, czy w tunelu.
Ciemno już.
Natomiast ciekawa sprawa, bo prze, przeze mnie, zanim ja tam dobiegłem, przebiegł Advice i chyba Flotar przebiegł.
Tak, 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 zgadza się.
Nie widział.
I dziwię się, że ja do, do nich za nimi pobiegłem i ja dopiero zgłosiłem ciało. Oni przy, jakby przede mną przebiegli, a ja za nimi przebiegłem i nikt z nich nie zgłosił ciała, tylko ja zgłosiłem.
Uff, było blisko, czat. Oj, było blisko. Oj, było blisko.
Wiesz co?
Może chłop chciał się ubezwłasnowolnić.
Nie widziałem kompletnie ciała.
Więc albo ktoś z nich walnął, albo na przykład dwóch jest zdrajców, albo ktoś z nich jest nieogarem, albo jest jeden z nich zdrajca. W każdym razie Advice i Flotar bardzo mi śmierdzą.
Adwisek, większość ludzi w wieku osiemnastu lat pije swój pierwszy alkohol albo pali pierwszego papierosa, a ty mordujesz pierwszego człowieka i to jeszcze swojego przyjaciela EWRONA.
Mhm, mhm.
Piąteczka dla ciebie, Izak pięć.
Nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego.
Ucz!
Izak pięć.
Ja uciekałem przed Bladim, bo on był
To...
Jak uciekać?
straszny i zgasł światło. No jestem na samym dole, jestem teraz przy tym.
Oj, byczku, oj, byczku.
Jestem na samym dole, prawy dolny róg jestem aktualnie.
Oj, byczku.
Dobra, a ktoś to potwierdzi, Advice?
No sam byłem, no to uciekałem w dół.
Jeszcze
Światło zgasło, ja
A, a widziałeś kogoś?
Flo- Flotar, a co
też w sumie...
Do światła biegłem.
ty robiłeś? Bo ty biegłeś razem z Advice'em w sumie.
E, tak, poszedłem zrobić misję z liściami, tam chyba sześć liści trzeba wyrzucić.
I nie zauważyłeś, że ciało leży tam.
Nie, szczerze nie zwróciłem uwagi.
Ale fart, że mnie nie widział Zaha.
Światło zgasło, ja po prostu przebiegłem i mówię, idę robić misję i tyle.
Ale fart, że mnie Zaha nie widział. Ja pierdzielę, czat.
Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie
Mnie nie
Jaki fart.
więcej.
było nawet na O dwa. Ja, bo ja cały...
No i dziwne jest, bo Flotar zazwyczaj umiera jako pierwsza,
Ja na O dwa, ja też nie wchodziłem na O dwa.
A słuchajcie,
teraz nie umarł.
Mm, a teraz Ewron.
a teraz...
No ja mówię, no bo Imo po prostu syndrom sztokholmski mu się odwołał i po prostu chciał się
Słuchajcie, a ja mam takie pytanko. Dziękuję ślicznie,
<laughs>
odubezwłasnowolnić i zamordował.
Tmukiu, dziękuję ślicznie za subika.
Uuu, ciężko, ciężko.
Słuchajcie, ja powiem tak, może kontrowersyjnie, może nie. Troszeczkę jest to kill w pierwszej sekundzie, gdzie jest ciężko cokolwiek orzec.
I co?
Pytanie mam, może głupie, może mądre.
I nie zadał pytania.
Ale co to wnosi Mandzio?
Advice, jakie, jakie robiłeś zadania w tej rundzie?
Ja zrobiłem na początku tylko te wyrzucanie śmieci, a potem pobiegłem na dół i światło zgasło i biegłem do tego. Z...
Gdzie biegłeś?
Na sam dół do... żeby światło naprawić.
Mhm. Przez Shieldsy, tak?
Tak.
I nie zauważyłeś, że ciało tam gdzieś leży po drodze?
Nie, ale ja jestem czysty, na pewno to jest
Światło zgasło, więc...
No jak
Flotar.
A gdzie, a gdzie skończyłeś rundę?
było z ciemno, więc ten.
To powiem tak, ja uważam, jestem przekonany, że chociaż jedna osoba, albo Flotar, albo Advice jest
Skończyłem rundę prawe dolne tam.
No to...
zdrajcą.
Ja jestem czysty.
Chociaż jedna osoba z nich jest zdrajcą.
Mm, ale to jest dobry tok, tak, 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 tak.
Jestem przekonany, że ktoś z nich musiał, że ktoś z nich musiał to zabić.
<laughs> Tylko
Nie no,
Tak, dobrze,
ja nie
Flotar,
dobrze, dobrze.
jestem, ja nie
Flotar,
Dobrze dedukujesz.
jestem, ja
potwierdzasz?
To jest dobre myślenie.
jestem czysty.
Tak, tak, tak.
Jestem przekonany, że ktoś, jedna z tych osób jest
Możecie mnie
ja powiem tak.
zdrajcą.
obserwować.
Advice powiedział, że to nie on, więc ja bym mu wierzył, no to
Mam biały nick.
No.
super.
Flotar?
Biały nick, okej.
Biały nick. A kto ma czerwony?
P G.
Flotar pewnie, bo jest czerwony.
A, no w sumie to by się zgadzało, to
O!
O.
okej.
O!
To jest, ale no nie jestem, nie jestem.
Powiem tak. Działo wystrzeliło, no cóż mogę powiedzieć.
Zaha.
Ale to może nie być głupi trop, to może nie być głupi trop.
Bałem się.
No wiesz co, Zaha.
Ja chcę ciemnozielony skin.
Ja bym fioletowy chciał.
Ja niebieski poproszę.
Ja bym chciał w totkę wygrać.
A ja lubię być minionkiem.
Patrzyłem na ciebie przez szybę, pukałem do ciebie przez szkło. Mijuki, dziękuję ślicznie za subika, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nie widział mnie na kamerze, jak wyskakiwałem. Nie miał zasięgu. Nie miał zasięgu.
Bloody.
Ciało w kafeterii.
Nie miał zasięgu.
Na lewo.
Nie miał zasięgu. Myślę, że nie miał zasięgu.
Kogoś widziałeś?
Nie miał zasięgu na kamerze.
Tylko ciało. Przy stoliku było.
Ja widziałem Adwiska, który tam przybiegał właśnie jak Bloody przebiegł obok mnie.
Ty i ciało.
Jeżeli miał, to mój błąd. To mój błąd.
Chyba na końcu z Zachą Widziałem, jak w prawą stronę przybiega właśnie Bloody i Adwisek, więc jakby no druga runda, tak.
Ale wydawało mi się, że nie miał zasięgu.
Druga runda, no.
Ja powiem.
Ja, byłem w reaktorze.
Nexe jeszcze nie drze mordy, o dziwę.
Robiliśmy długie zadanie.
Ja mam pytanie jedno do...
Nexe jeszcze nie drze mordy.
A, dobra, do Szarego, bo chciałem powiedzieć Blaszki, a Blaszki nie ma. Y, Diabeł, co robiłeś w tej rundzie?
Ja sobie zrobiłem kabelki na początku, bo Udało mi się skończyć.
Na razie nikt nie mówi, czat. Na razie nikt nie mówi.
Zrobiłem sobie uploadzik w adminie, poszedłem sobie później do elektryka, tam ruszyłem tego digidonga, jak go się nazywa, ten taki kryształek. Kolejny uploadzik zrobiłem i pobiegłem później sobie do medbaya. I tam widziałem Adwiska i Bladiego, którzy mnie mijali, z lewej strony na prawą przebiegali.
Ja chyba was też mijałem tam.
Najpierw przebiegł Bladi, później przebiegł Adwisek i poszedłem się skanować na dół. Jak się skanowałem, wszedł Zaha mi do pokoju.
No to dobra, to ja jestem w stanie wykluczyć, inaczej, tak wstępnie jestem w stanie wykluczyć to, że tak, Hunter stał na kamerach, Mandzio stał na kamerach, Zaha stał na kamerach. Janeczka nie widziałem, ciebie Diabeł widziałem, Adwiska też na kamerach nie widziałem.
Jest okay.
Jak Oglądałem, to
Są ślepi. Są ślepi.
E, jak Na początku, by the way, jak na początku biegłem do e, Medbaya, to e, Adwisek tam był i później wybiegał na górę.
Są ślepi. Easy. Easy, są ślepi.
Jak się to Zaha mnie widział, jak biegłem.
Okej, a, a Diabeł, a Adwisek tam coś robił w tym
Ja robiłem te, jak
No nie wiem, no ruszał się, ale mikstury, no to mikstury równie dobrze mógł sfejkować,
E, Hunter-
Ja najpierw pobiegłem naprawić prąd,
nie?
Ja, nie, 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 bo ja mam pytanie po prostu, czy, bo ty, ty byłeś, ty zostałeś na tych kamerach do końca rundy, co nie?
później... No.
Co, widziałeś coś, cokolwiek?
No. Widziałem Adwiska, który chyba wbiegł do Medbaya od kafeterii, a później z Medbaya wybiegł w prawą stronę.
Widział coś czy nie? Czyli wyszedł z kafeterii, wbiegł do
Czyli do kafeterii.
Czyli-
Nie, nie, to mnie nie
Medbaya i później wyszedł, wyszedł z Medbaya i jeszcze raz biegł do kafeterii i ciało znalazł w kafeterii.
Chyba- chyba tak. Chyba tak.
No dobra, no to imo to jest Adwisek?
No.
Nie, to nie jestem ja. Mnie tam nie
Dobra, jeśli dobrze łączymy
Ja ewentualnie diabeł.
Ja ładowałem silnik.
fakty, to Adwisek miał taki movement.
Bieg od strony górnego silnika, wbiegł do Medbaya na chwilę,
Ty gadasz za głupoty, jak trzy osoby cię potwierdzają.
Dajcie Zacha...
Ja ładowałem silnik.
zobaczył tam diabeł.
Cicho, nie głosujcie. Zacha jeszcze raz, bo oni już głosują, przepraszam Zacha.
Jeśli dobrze połączyliśmy fakty, to mamy coś takiego. Adwisek biegł, biegł do Medbaya od strony górnego silnika, wybiegł stamtąd, wbiegł do, ko, mm, do kafeterii, wrócił do Medbaya, zobaczył tam diabeła i jeszcze raz do kafeterii i tam zgłosił ciało.
Dobra, jest okej. Jest okej, jest easy, jest easy, jest easy, jest easy. Hunter nie zwrócił uwagi. Hunter nie widział.
Ja byłem raz w Medbayu.
Aha, to ktoś kłamie tutaj.
To nam się fakty srają.
Ktoś kręci.
No i przecież nawet Hunter potwierdził na kamerach, że pobiegł na prawą stronę.
Ale to Hunter powiedział, że dwa razy go widział.
No co wy gadacie? Oj, sorry, walnąłem w mikrofon.
Aj, auć. To...
Ja byłem raz w Medbayu. Pobiegłem raz, robiłem mikstur i od razu wybiegłem i pobiegłem do kafeterii.
No nie wiem, no nie łączy się. Coś, ktoś tutaj kłamie.
Ja nie wiem.
Albo Hunter, albo Adwisek. Jeden z was musi kłamać.
Coś tu capi!
I pożałujecie tych głosów.
Aha.
O kurde, spali nam
To była groźba.
O,
chatę.
To była groźba.
groźba.
Zagroźnie.
O, ty! No.
Mega lul.
O mega.
Dobra, czat. Pora kogoś pozabijać w tej grze. <laughs> Kogo tym razem zabijemy? Czuję, że w moje szpony wyląduje Zahaczaj i go rozerwę na strzępy. Jeżeli go znajdę. Gdzie jesteś, Zacha?
Dobra, to było dobre. No diabeł, ty zgłosiłeś, więc mów.
No.
Eee, zdążyliśmy dobiec e, z Mandziem z lewej strony i był trup leżący na światłach Essa. Ale nie mam pojęcia, kto tam dobiegł. Ktoś dobiegał do samego tego na samym początku.
Dla Mandzio, możesz go potwierdzić, bo on mi stra... diabeł mi strasznie śmierdzi.
No to jest trochę skomplikowana sytuacja, bo biegłem z Zachą i był też, dia by, był też diabeł, ale
Znaczy, światła się zapaliły, jak my dobiegliśmy do tego. To na tej zasadzie wyglądało, że Mandzio za mną biegł, by the way.
w sensie światła się za... Światła się za... Powiem tak, niewiele widziałem, wiem, że zderzyłem się pośladkami z Zachą, zapaliły się światło i zostało zgłoszone ciało. Szczerze powiem, że akurat spojrzałem na sekundę na czat, ale zapaliły się światło i od razu poleciał report.
E, mi się wydaje, że mogła sytuacja wyglądać w ten sposób, że ktoś e, walnął zaraz po zrobieniu świateł, bo jak my wbiegaliśmy, jak ja zgłosiłem świateł, tfu, zgłosiłem trupa, to się zaczęło światło rozpalać jakby.
Przysnąłem. Przysnąłem. Nie zdążyłem zabić Zachy.
Mi się wydaje, że mógł ktoś go walnąć po zrobieniu zaraz świateł i wskoczył do wenta. Albo nie zdążył, skoczyłby za ścianą, bo go nie widzieliśmy.
To znaczy zarówno Zacha, jak i Diabeł to są zbyt doświadczeni gracze, żeby zrobić taką pepegę straszną tutaj teraz. I Zacha to nie mógł być, bo Zacha biegł z nami.
Znaczy ja powiem tak, ja swoje poszlaki opieram tylko na movemencie diabeła na kamerach, który widziałem, a był strasznie zamotany, plus mógłby, mógł być akurat wtedy w kafeterii, kiedy Adwisek zgłosił ciało, bo to by się zgadzało przynajmniej z moimi założeniami, że mógł
Zaspałem. Nie no, to przecież
Ja
zabić po prostu gdzieś.
wtedy...
teraz nie, teraz wróciłem stary do Medbaya zrobić skanowanie dalej.
Przecież... Ej, przecież Hunter... A, Hunter nie, to Hunter nie żyje. Przecież Hunter mówił, że był tego w Medbayu wtedy, Nexa.
No dobra, ale...
Nie mówił,
Nie, ja nie mówię, nie mówię o Hunterze, ja mówię o diabełu ty w tym momencie.
Ale mówię, że, mówię, że tego, że mówił, że on wszedł do
Ale dlaczego, dlaczego movement był podejrzany niby?
Ale bo ja- ale bo ja też patrzy- Bo ja też patrzyłem kamery całą grę i dosłownie na dziesięć sekund przed końcem tej rundy odszedłem z tej kamery.
Mandziodziej, ta, dobrodzieja zrobiłem czat, zrobiłem dobrodzieja kompletnie, zrobiłem kompletnie dobrodzieja.
Ja teraz wróciłem zrobić czerwonego wcześniej Medbaya.
Czekaj, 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 Nexe, Nexe.
No.
A po co odszedłeś od tych kamer?
Jak patrzyłeś na kamery, jak ty byłeś na komunikacjach teraz, z drugiej strony statku zupełnie.
Poszedłem za- Ale ja mówię, ale ja mówię, ale, ale ja...
No!
Ale ja- Ale czy wy ale- Ale czekaj, czekaj, czekaj,
Właśnie, dobra, czyli Nexe z kamer wleciał, zrobił strzała,
Poczekajmy, poczekajmy.
No daj się wypowiedzieć, to tu moderator czatu, co nie wiem, drze mordę.
Wentem zwiał nas kamer. Dobra, dobra.
Generalnie ja mówię o poprzedniej rundzie, nie teraz. W tej rundzie mnie nie było na kamerach, to powiedziałem. Ja mówiłem tylko i wyłącznie, że kieruję swoje poszlaki na podstawie tamtej rundy.
A, czyli rozumiem, że teraz się spotykamy na podstawie poprzedniej rundy, okej.
A, okej, okej.
No to są moje poszlaki, tylko że diabeł moim zdaniem jest podejrzany i dlatego się zapytałem, czy możesz go potwierdzić, Mandzio.
Tyle, ile go widziałem, to na końcu.
Znaczy, powiem tak, jeżeli ty mówisz, że cały czas siedziałeś na kamerach i później spotykamy sobie e, trupa z powrotem w kabelkach, to równie dobrze ty możesz być byku podejrzany i sam mogłeś przeskoczyć wentę z powrotem na kamery. no sorry, Memory.
Ale kiedy? Ale w tej rundzie czy poprzedniej?
No w tej rundzie, no jakby Bo ja ci mówię, że-
Ale w tej rundzie nie było na kamerach!
Nexel, zaczynasz spotkanie od tego, że byłeś na kamerach, później
No nie wiem, idę
Głosujemy?
mówisz, że cię nie było.
Ale czy wy jesteście ulani? Ja mówiłem, że w tamtej rundzie!
Nie wiem, Nexe, X D trochę z ciebie, mordo.
Nie no, jesteście pijani w tym momencie.
O,
No.
A. Okej. <laughs> Zataj. Tym razem mi uciekłeś. Ale za trzydzieści sekund. Za trzydzieści sekund zatopię meszpony w twoim ciele.
Panie, nie obrażaj pan.
Ale gdzie ty jesteś, Zacha? Gdzie ty jesteś? Gdzie się, Zacha, schowałeś?
Ej, to była moja najgorsza runda na świecie,
Kurde, wiedziałem, że to, to będzie to było.
Zacha, no, wie, no wiedziałeś, Zacha, no wiedziałeś.
przepraszam, Mandzio, tak totalnie.
Trzeci raz Mandzio jest impostorem. W ciągu na ile?
Nie wiem.
Na pięć rund?
Nie, wy- Wy
Nowe konto, tak?
Cztery.
jesteście pijani, no ja wiedziałem, że to był diabeł, no.
Dobra, zakaz smerfów.
Nie, ja totalną y, takiego gówno killa tam strzeliłem,
Ale smerfowanie.
Ej, ja powiem, Nie, diabeł, ja mogłem od razu wyspamować killa, ale się nie spodziewałem, że tylko zabijesz.
że to jest kosmos, nie?
Myślałem, że dalej budujemy alibi, zrobimy jakiegoś ładnego dubla, który będzie zorganizowany.
Ale ja, ja trochę tam trochę tam spanikowałem z tym tym.
Ja w ogóle wybiegłem do, ja wybiegłem do kafeterii, w ogóle k- jak były te światła zgaszone w pierwszej rundzie. Wybiegłem do kafeterii, Zacha obok mnie, ja wskakuję do Wenta, ale <laughs> Zacha tego nie widział na szczęście.
Ja, ciemno było, stary, wiesz?
Później, później na kamerach był Hunter, ja wyskakuję z Wenta, Hunter też tego nie zauważył.
No nie zauważyłem tego.
Znaczy, to ugranie, żeby zrzucić na Adwiska już było bardzo proste, bo akurat mm, wszedł rzeczywiście za Blady i jeszcze sam zgłosił ciało, no to, to było idealne.
Tak, Adwisek, ty tak ułatwiłeś.
Plus widziałem-
Wszystko przemawiało, no.
Ale ja mówiłem, pierwszy raz nie posłuchaliście mnie i nie ma winka. Tak to właśnie jest.
Takie fakty, takie są fakty.
Fakty, fakty, naprawdę, Adwisek, co byśmy z ciebie zrobili?
Dobra, no
Ewron, teamujemy się, koniec.
No, jeszcze kłamie.
Nie zabił.
Co?
Tempo smash.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, siedem sekund minęło. I Janek sobie strzela. Tutaj są oni wszyscy w grupce. A my chcemy zamordować Zaczaja. Ponieważ Zacha jest najsilniejszym graczem, jaki kiedykolwiek stąpał. Aha, fajnie. W tej grze. Zacha! Nikogo nie ma na kamerach? Seriously? Flotar do kafeterii, Adwisek w adminowym. Dobra. Aha.
O, szybko było.
E, ciało znalezione przy śmieciach na prawo w kafeterii. Wybiegłem z admin rooma i w sumie tyle. Nikogo po drodze nie widziałem, tylko Advice był też ze mną w admin roomie.
Potwierdzam, że Flotar nie zrobił self-reporta. Byłem na kamerach, jak widziałem, że Flotar wbiegał właśnie do kafeterii tam w prawo.
O.
Zatem to nie był self-report.
Dobra, czyli tak.
Dobra.
Czyli to nie jest J J Joker, to nie jest Flotar i to nie jestem ja i nie jestem Adwisek.
Dlaczego?
Eee, a jakie macie?
A...
Poczekaj, poczekaj, po kolei, po kolei, bo strasznie dużo osób
Dlaczego?
Widziałem, widz, widziałem Evrona w nawigacji.
wykluczyłeś. A pamiętaj, a pamiętaj, że jest jedno ciało.
Ale chodzi o obecne zabójstwo Bloody.
A, no to obecne tak, no ale ja patrzę na to, o, globalnie patrzę na to, że
A, jedno ciało. Ta, obecne, obecne, obecne.
No Bloody.
Tak, tak,
Evron,
są, zawsze jest dwóch impostorów, więc
tak.
Evron, z kim, z kim ty byłeś w nawigacji?
jeden się i tak może ukrywać.
Z Adwiskiem.
No to ja byłem z wami wtedy.
No ale to wiesz, wtedy to byłeś przez dwie sekundy. To cię...
Nie, byłem tam bardzo długo, bo robiłem tam download.
O, no download, no to sześć sekund.
Do...
No to co, Nexus sprzedał się, nie?
Evron jest czysty.
<laughs> Szybko poszło.
Trochę tak.
Powiem tak, jeżeli runda trwa czterdzieści sekund i ktoś...
Ale jesteś, przekona- jesteś przekonany, że to naprawdę on? Że to tyle?
To...
Nie, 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 nie. Mówię, kto ewentualnie może zabić. Bo pamiętajcie, każdy ma jakieś alibi, bo każdy gdzieś był, nawet killer. Killer musi gdzieś być, zanim kogoś zabije. I argument, o, byłem w nawigacji, robiłem ściągnięcie plików przez minutową rundę. No, obviously gdzieś musiał być, no nie? Więc to jest fake.
Zacha, gdzie byłeś?
No dobra, gdzie było ciało?
Dobra,
O, to też
E,
po mnie ten.
ważne pytanie.
kafeteria na prawo, tam gdzie śmieci się wyrzuca.
Zanim mnie znowu zabijecie za prawdę.
Ja, ja szedłem właśnie z dolnego silnika do góry. W stronę tego, w stronę security.
Hunter, gdzie byłeś?
Ja najpierw pobiegłem na śmieci w kafeterii i skończyłem już w storage'u, pobiegłem po prawej stronie, biegałem z Evronem i z kimś jeszcze.
Okej.
E, widziałem go, widziałem go, jak wyrzucał śmieci na dole.
Janek, gdzie byłeś?
Najpierw byłem na broni, strzelałem do meteorów, potem poszedłem do komunikacji zrobić tą, ten taki ze stateczkiem.
A wiesz, że na tych meteorytach niewinne istotki strzelały? Zamordowałeś, Janek Brzostek, wszystkie.
Nie, nieprawda.
Prawda.
Rodo.
A to inna sprawa.
A ty kogo widziałeś, Mandzio, na kamerach?
Widziałem Adwiska i widziałem tylko Flotara. Flotara, że w tej kafeterii pobiegł i Adwiska, że w adminie.
Widziałeś Adwiska i Flotara.
A w adminowym Adwisek siedział. Zajmował się administracją.
Bloody.
To ciekawe, bo latałem z nim krok w krok.
No właśnie.
Mmm.
Bloody?
No ale co, nie byliście w administracyjnym razem, Evron?
No byliśmy.
Mówię pod koniec rundy.
Ja byłem...
Pod koniec rundy, tak, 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 tak.
Ja w ostatnie cztery sekundy przed zgłoszeniem ciała byłem na kamerach, nie przez cały czas. Przecież widzieliście, że się nie świeciło. Od kiedy zaczęło się świecić, to ja byłem.
A Bloody coś ten?
Ja do Medbaya pobiegłem, w lewo. Zacząłem od Medbaya i w lewo biegłem.
I później się wróciłeś, tak? Żeby zabić.
Imo Capi,
Mandzio patrzy... Man...
Nie, nie wrac-, nigdzie się nie
Mandzio patrzyłeś...
Imo Capi Nexe i Bloody, ale to
wracałem, nigdzie się nie wracałem.
Mandzio, Mandzio patrzyłeś kamery, widziałeś Bloody'ego?
jeszcze...
Nie widziałem Bladiego.
No to w takim razie, no powinieneś go widzieć na kamerach, skoro poszedł do Medbaya.
W czterech ostatnich sekundach. Ja w czterech ostatnich sekundach byłem
Ej, przepraszam.
Okej, w ten sposób.
na kamerach.
Dobra, no.
To nie było tak, że ja siedziałem na tych kamerach i, i są, niczym sąsiadka notowałem. Nie, cztery ostatnie sekundy.
Nexe i Bloody Capi Imo, ale to delikatny odór jest.
Ok, ok, ok.
Nieświeżego oddechu.
Może się umyją.
Możliwe, zobaczymy.
Cim, cirim, cim, pam, ciaram, ciam. Nexe, Hunter, Janek są razem. Flotar pobiegł na dół, Bloody pobiegł za Flotarem. A czekam, żeby ktoś na górze był. Zacha jest po prawej na maksa. Ewron z Adwiskiem biegają wszędzie razem, są w administracyjnym. Ech. Już nikt nie jest na kamerach. Dobrze, Zacha mnie widział, zatem to jest spoko.
Halo, halo. Dzień dobry.
To Janeczek zgłosił, no proszę bardzo.
Halo?
Tak, y, schodziłem sobie tam od dołu od magazynu, bo wcześniej byłem w komsach. Y, wchodzę sobie do admina i w adminie leży Hunter przy kabelkach.
Jedyne dwie osoby, jakie widziałem w administracyjnym, ale to na początku rundy i dawno wybiegły, to był Adwisek i Ewron, zatem to nie są oni. Oni nie wracali tam.
Poczekaj, a mniej więcej jak długo od początku?
Na samym początku się zamknęły drzwi w kafeterii, poczekałem wtedy na Bladiego i Bloody był z kimś.
Ja z
E, ze mną, ze mną, no, no,
Z
Flotarem biegałem, ja z Flotarem.
no, no, no.
Flotarem.
Ja mam do ciebie, Flotar, też jedno pytanko.
Jasne.
Powiedz mi, bo...
I wtedy, ale poczekaj Bloody, bo skończę.
No dobra, no.
Wtedy poszliśmy i wtedy poszliśmy. Ja zrobiłem zadania na lewo w reaktorze, poszedłem na kamery, no to było gdzieś w środku rundy tej, ja bym miał określić.
I
Okej, dobra.
Y...
sam byłeś, czy z kim wtedy?
Na kamerach?
Przepraszam, że tak się...
Na kamerach byłem sam i widziałem, że Flotar pobiegł w dół, Bloody pobiegł na lewo zrobić jakieś zadanie w reaktorze i pobiegł za Flotarem później. I to jest jedyne, co widziałem na tych kamerach, z takich ciekawych rzeczy.
Y... Ten, y, ja, ja mam jedno pytanie do Flotara. Flotar, jakie ty zadanka robiłeś tam?
Mhm.
Bo ty byłeś przy tym silniku, co tam robiłeś?
E, chyba napełnianie kanistra? Coś takiego jest?
Napełnianie kanistry, ale Miałeś go już napełnionego wcześniej, tak?
Tak, tak, tak. E, wiesz co, ja w tej rundzie chyba ze trzy razy latałem z kanistrami. Przez dziewięćdziesiąt procent...
Bo ty jakby na początku rundy od razu pobiegłeś w lewo i po prostu zastanawiałem się, że wiesz, bo tam trzeba na początku napełnić ten kanister, żeby potem zalać ten silnik.
Tak, tak, tak. Zgadza się, mówię, ja chyba ze trzy razy w tej
O.
Nie no, tylko nie zalać silnik, bak, ale silnik może by nie
rundzie latałem z tym.
No tak, w sensie bak, bak, bak,
zalać, bo nie odpali.
No.
bak.
No
Co ty,
Tak czy siak, e,
Jezu.
co ty, Bladi, kombinujesz?
wydaje mi się...
Amatorzy.
Nie no, ty chcesz silnik zalewać? Przecież to sabotaż będzie.
Powiem tak.
Tak czy siak, ja biegałem przez... No dobra, no mów.
No dawaj, EWRON.
A ty, Zaha, co robiłeś jeszcze raz?
Ja nie mówiłem, co robiłem.
Zaha pod sam koniec rundy, jeżeli tutaj...
No powiedz.
A niech Zaha powie, co robi.
Ja robiłem strzelanie do rakiet, hmm. potem leciałem w stronę komsów.
Ktoś cię widział?
Tak, ty i z Adwiskiem.
Hmm.
Hmm, rzeczywiście.
O! No, ktoś nie widział. Widziałem, jak razem siedzieliście, tak?
Okej, okej. Kwestia jest taka, że tutaj, w tym meczu, każdy jest ogarem. Może oprócz Janeczka, nie wiem, czy Janeczek jest ogarem, bo jeszcze nie grałem.
Dzięki.
Wiecie, kwestia jest taka, że tutaj szybkie jakieś wędkile, coś tam. Każdy może być tak naprawdę wszędzie. Ciężko jest ogarnąć kto. Mi capił Nexe, ale Nexe nie żyje. Troszeczkę capi Mandzio, ponieważ jest na Smurfie, ale to jeszcze oczywiście nie jest dowód. Nie capi Adwisek i chyba nie capi Janeczek, co oznacza, że mamy Flotara i Bladiego.
Mi się, to tak, generalnie ja patrzyłem, no bo teraz to może brzmi tak, że się
Mi Flotar capi.
Adwis, na kogo zagłosowałeś?
tłumaczy, co nie?
Flotar.
Że chodziłem z Flotarem, ale no i...
Ale o tak? Głosujemy na Flotara, bo tak?
A czemu?
Czemu w ogóle? A dlaczego tak?
Ja skip.
Nie,
Czemu?
Co to za speedrunning głosowania na Flotara?
Flotar, Flotar... No to też teraz, Flotar jest, nie, ja uważam, że Flotar
Okej, jeju.
Speedrun skipa, no bo.
jest niewinny i też uważam, że raczej to nie jest Mandzio, ponieważ drzwi się nie zamykają za bardzo w tej rundzie, przynajmniej ja tego nie zwróciłem uwagi, a Mandzio lubi taką taktykę na drzwi.
No tak, bo ja to zawsze przecież robię, no tak. <laughs> Niestety nie mogę zabić Zahaczaja, ponieważ Zaha jest w grupie podejrzeń. Najlepiej abym zamordował EWRONA, bo Adwisek to małe piwo. Adwisek to małe piwo tak naprawdę w tym wszystkim będzie. Oho. Światła nie działają. Trzeba pójść naprawić. Ale fajnie byłoby ciachnąć EWRONA po drodze, ale obawiam się, że niestety jest to niemożliwe.
Cześć, ja zgłosiłem.
Mhm.
Co się stało?
E, Ja chciałbym ustalić kilka faktów. Kto był teraz w elektryku? Na świetle?
J J, Bloody, nie,
Ja, Evron.
Ja te, no.
Bloody, Zaha, Adwisek, ja. Bloody, Zaha, Adwisek, ja.
Okej, kto pierwszy wbiegł do elektryka?
I ja potem, ja potem wszedłem, jak wychodziliście.
Ja i Advice. A Janeczek chyba jeszcze był.
Bloody, potwierdzisz to?
Yy, nie wiem, bo przecież było ciemno, to nie widziałem. Ja, ja wbieg, wbiegałem i wy już tam byliście.
Ponieważ ja z Janeczkiem byliśmy w adminie i jestem przekonany, że ktoś z security poleciał wentem do elektryka, więc wydaje mi się, bo patrzyłem dokładnie, jaki mieli tam movement i tam wleciał jakiś wencik, słuchajcie, z security na elektryka i wtedy akurat zgasło światło. Więc wydaje mi się, że tam, tam mógł być jakiś sabotażysta.
My z Evronem od silników.
No znaczy, Nie jestem w stu procentach. To ja tylko jakby nie chcę tutaj rzucać e, tych żadnych...
Dziękuję Florkę za suba, pozdrawiam bardzo serdecznie. Myślę, że
E...
Ja po prostu tylko informacyjnie mówię, tak?
bardzo to jest rozciągnięte Zacha.
Jakby nie chcę tutaj absolutnie na nikogo zrzucać, tak?
W takim razie, idąc tropem Zachy, jeżeli miałby rację, to ewentualnie kto capi, to Bloody Janeczek.
Adik, dziękuję ślicznie za suba, pozdrawiam.
Ale to jest spekulacja, czy tak w ogóle było.
Nie, Evron. A czemu Janeczek uważasz?
Bo też tam był.
Nie, ja doszedłem jako, jak światła naprawione były.
Ale co to w ogóle, co? Jak człowiek biegnie naprawić światło, to od razu jest podejrzany?
Nie, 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 mówię, że jeżeli Zacha miałby rację, że tam już killer czekał, ale...
Adwisek, dlaczego zagłosowałeś na Flotara w tamtej rundzie w ostatniej sekundzie, tak żebyśmy się wszyscy na niego trochę zrzucili?
No właśnie.
W sensie ja to tak odebrałem.
No bo, no bo taki stinky jest, nie widziałem go przez całą rundę, no i
Powiem tak, ja... Ja, ja...
No ja ciebie
a
A, a
też nie widziałem przez
kogoś trzeba.
Adwisek też ciebie nie widziałem przez całą rundę, wiesz?
całą rundę.
Panowie, nie, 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 jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tego przetrzymańca, to przepraszam, on po prostu jest głupi, ale ja za nim latam całą
I wiesz, nie głosowałem.
Eee!
rundę, więc no on nie jest niestety. Chciałbym, żeby był, bo chciałbym go wyeliminować, ale no przylepił się jak taka lepka, no i
<laughs>
Okej, dobrze. Evron, ja chciałbym ci powiedzieć, że co do Janeczka się mylisz, ponieważ Janeczek był ze mną w adminie i razem biegliśmy za rączkę do elektryka.
lata, więc raczej nie. Mhm. Okej. No. Okej. Jedynym Stinky Cheese'em może być
To prawda.
Nie mam pojęcia w kuchni, jak już.
Bloody, ale mówię od razu, że może być.
Ja nie chcę też wam
Ale
Pamiętajmy, że jest
nic
Evron, ale
mało fragów.
mówić.
poczekaj, czekaj, to teraz Evron, bo ja widzę, że cały czas przerzucasz jakieś oskarżenia.
No właśnie, jesteś strasznie
Nie, nie przerzucam.
Na Janeczka, teraz na Bladiego.
agresywny tak naprawdę. Tak, jesteś strasznie agresywny, cały czas rzucasz ten.
Zacha, sam nie.
A z, nie chcę wam też nic
Jezus Maria.
No
mówić, ale nikt nie
Wy w ogóle nie wiecie?
trochę oni biegają, Adwisek i Evron biegają trochę jak dwie psiapsiuły.
został zabity w tej rundzie. Nikt nie został w tej rundzie.
No, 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 tak jakby właśnie
Słuchajcie.
No.
i kryją siebie nawzajem, więc...
Słuchajcie.
Trochę tak.
Ja tylko wspa... Ja, czy ja nacisnąłem przycisk? Ja, dla mnie wszystko
Nie.
No ale Adwisek
jest w porządku. Zacha powiedział,
Nie, nie, nie.
zemsty.
Zacha powiedział, że mógł być killer już w elektryku i ja dopełniłem jego teorię, że skoro killer mógł być w elektryku, to wymieniłem osoby, które już tam były w elektryku, zanim ja z Adwiskiem przyszedłem. Ale ja nie mówię, że to są killerzy. Ja tylko dopełniłem teorię Zachy. Dla mnie to jest skip. Ja nikogo nie atakuję.
Okej.
Tylko uzupełniłem, kto był w elektryku. Bo skoro Zacha mówi, że w elektryku jest killer, no to nie mógł to być J J Joker, którego tam nie było, prawda? Albo Flotar. Więc tylko uzupełniłem. Don't be mad.
Mhm. Okej, okej, okej.
Don't be mad.
Co włączone donaty? Tak, ale Streamlabs mi się popsuł, muszę go zrestartować, bo dźwięku nie ma. Zamknę sobie drzwi, żeby po prostu poczekać na kill cooldown trochę. Chodź, Bloody, fajnie byłoby dubla walnąć razem. Dobra, nie walniemy dubla, bo zabiliśmy Zachę.
Gdzie było ciało?
Ciało gdzieś w kafeterii. Nie mam pojęcia, nie widziałem ciała, miałem tylko przycisk do
Okej.
To szkoda, że nie widziałeś, bo to
zgłoszenia.
Panowie,
Prawa część.
dużo pomogło pewnie.
w takim razie.
Ale to musiał ktoś być z górnego silnika, z lewej strony.
Okej, panowie, w takim razie jest to albo Adwisek, to jest pierwsza runda, w której on się ode mnie odlepił. I teraz uwaga, zanim będziecie mad. Więc ogólnie było mało fragów, prawda? Możemy się
Mhm.
Mhm.
zgodzić, mało fragów. Więc możemy z- uzgodnić, że jeden killer robi sobie takie alibi, że ja pierdzielę. Takie całorundowe, no nie? I teraz pierwsza runda jest, w której Adwiska ze mnie...
No chyba, że go jakimś A wywaliliśmy kogokolwiek w tej grze, czy nie?
No dobra.
Nie wywaliliśmy chyba nikogo.
Nie.
Nie, ale
Nie, nie,
Nie, nie, nie, nie.
Ej,
już było du- dużo
nie, dobra.
przepraszam, przepraszam.
przerw, zawsze był jeden frag, no nie? No, no, no.
Ja tu przerwę, bo ciało zostało znalezione w kafeterii, tak?
Tak, tak, tak.
Ja, idący w stronę kafeterii, widziałem Mandzia i Bladiego, a potem na kamerach widziałem, jak wychodzili z drugiej strony.
Tak. Mhm. Fakty. To miałem powiedzieć. Więc albo to jest Adwisek, który pierwszy raz się ode mnie odłączył i kogoś zabił, albo J J Joker i Bloody, bo ja wszedłem na kamery, na których już był Janeczek i z góry, z działka na dół biegł J J Joker i Bloody, trzymając się za rączki.
Mhm.
I teraz tak, albo schodzili zaraz po fragu, albo po prostu byli na działku i jakimś cudem ominęli, co jest dosyć dziwne. I zostaje...
Tak, kto gdzie teraz? Bo, bo ja siedziałem na admin roomie
Dobra, to ja powiem co...
Albo to jest, albo to jest self-report Flotara, bo tak,
i...
Dobra.
ja i Janeczek kamery, Flotar zreportował ciało, a Dwiska nikogo, nikogo nigdzie nie widział, a J J Joker i Bloody szli na dół z miejsca zbrodni.
Zgadza się.
Więc albo...
Siedziałem na admin roomie i widziałem w kafeterii trzy osoby przed
Mhm. Mhm.
Ja powiem, co ja musiałem zrobić.
zgonem.
Ja przebiegłem na górze po kafeterii, Bloody za mną biegł, nikogo po drodze nie zauważyłem. Musiałem zrobić tego switcha, co miałem po prawej stronie. Bloody chyba skończył wszystkie zadania, bo zaczął za mną biegać przez całą tą rundę.
Tak. Ja po prostu ufam Mandziowi, dlatego że wiem, że to nie jest Mandzio i dlatego się go trzymałem.
Hmm.
Natomiast y, po pierwsze, po drugie też, jakby Mandzio był, to po pierwsze ta runda nie trwałaby tak długo. Jest i pojedyncze kile są robione, a wydaje mi się, że...
Nie musisz mnie, Bloody, bronić, naprawdę.
No dobra, yy, tak, tylko rzucam.
Bo, bo, te, bo też, bo to jest jeden kill, to nie jest double kill, to nie są dwie osoby, tylko to jest jeden kill.
No nie, nie!
Flotar?
Zatem możesz za mną lecieć, żeby alibi sobie zrobić.
Słucham?
Teraz, że nie ma zadań, to jest dla ciebie wygodne.
Jeszcze raz, Flotar, powiedz wszystko, co powiedziałeś do tej pory.
Znalazłem ciało gdzieś po prawej stronie.
Mhm, mhm.
Niestety nie mam pojęcia gdzie. Nawet się przebiegłem i tak jakby to zniknęło.
Mhm. Okej, okej, okej.
Przez większość tej rundy siedziałem w admin roomie i obserwowałem, co się dzieje.
Czy jesteś w stanie, jesteś w stanie gdziekolwiek określić, było to ciało?
I co tam było? I co tam było? Czekaj, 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 czekaj.
Prawy róg gdzieś.
Co było w tym admin roomie? Co było w tym admin roomie?
<laughs> Ja obserwujący innych przez kamery.
Mhm.
Ale widziałem przed, z, przed właśnie znalezieniem ciała, że były trzy osoby w kafeterii.
Mhm.
Boże, Szymi, spierdzielaj stąd.
Dwie gdzieś były na prawo. Nie wiem, czy to jest tlen, czy tam jeszcze e, bardziej na prawo.
Mhm.
Jedna chyba była w, na, na kamerach siedziała.
Dobra, do, w takim razie ja gambluję J J Joker i Bloody. Ja głosuję na J J. To mógł być double, to mógł być kill.
Co? O taki gamble na koniec? Nie no, kolejne spotkanie, kolejne
Ja też w takim razie to robię.
Trzy, trzy osoby w kafeterii i jest jeden frag w
spotkanie, a nie, Boże. Może być
I Evron oczywiście, i
kafeterii, a dwie osoby
Trzy osoby na,
self-report.
odbiegały.
Evron oczywiście w ostatnie sekundy ten.
na sto procent były.
Nikt nie widział, a czy ktoś może potwierdzić Flotara?
Ale zbierałem...
Evron, musimy potwierdzić.
To nie jest strzał.
Był.
Nie, to nie był strzał.
O, ładnie, ładnie.
Jezu, chłopaki, to było tak
Jednak,
O nie, ja zauważyłem, że zabijacie. Wybiegłem wam z zasięgu i chciałem uciec.
Chłopaki, to była tak
I chciałem spierdzielać naokoło.
O, zaczyna się, zaczyna się!
O
Nie.
Ludzie, którzy umarli i wiedzą, kto jest killerem, mają ducha i latają
Wiedziałem, kto jest killerem, zanim umarłem.
<laughs>
Wiedziałem, kto jest killerem, zanim umarłem.
To naciskaj guzik i go zgłoś, S!
S.